Turbo Wyścig do sałaty to gra od 2 do 4 graczy, a w pudełku wielka plansza się znajduje. Chcesz grać? Wszystko ustaw tak jak ja. A gdy chcesz utrudnić sobie grę, dodaj kruka i czarnego żółwia. Z zakrytych kafelków wybierz żółwia swego, nie pokazuj go innym graczom. Rozdaj graczom po 5 kart i gotowe, możesz grać. Kto zaczyna? Ten, kto ostatni jadł sałatę albo najmłodszy gracz. Co jest celem? Meta, o tam. Jeśli kruk stoi na polu z żółwiem, to kruk się rusza, a żółw nie. Jeśli staniesz na polu z kretem, odsłaniasz się i ruszasz o dwa pola się. Albo cofasz się, albo dobierz kartę z ręki, albo ze stosu kart, albo niestety cofasz się na start. A jeśli na rzece zatrzymasz się, to niestety cofasz się. Żółwie mogą wspinać się na siebie, ale na polu z liskiem zeskakują z siebie. A co z czarnym żółwiem, zapytasz się, jeśli z nim skończysz grę, to odpadasz z niej. Jeśli schowasz się na polu tym, a gra skończy się, przykro mi, odpadasz z niej. Jeśli kończysz grę przy kruku, przykro mi, odpadasz z gry. A jak poruszasz się w tej grze? Otóż kartami swymi, co masz ich 5. W tej turze jedną z nich zagrywasz i do przodu sobie popylasz, albo cofasz kogoś, albo najlepszego gracza cofasz o tyle pól, ile wskazuje karta. Jeszcze jedna opcja jest, która pozwala najgorszemu żółwiowi dogonić cię. Nie jest łatwo, ale jak postarasz się, to i ty wygrasz w tej grze.